Siema, witam, KaMpeRR Plus z tej strony. Y, dzięki za sto subów na sam początek, y, dzięki, serio, no naprawdę bardzo dziękuję. Jeśli ty jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, no to y, zostaw suba. Widzowie, dzisiaj odcinek jest taki, mianowicie Zenciak ruszył z jakimś serwerem, mianowicie trybem Money S M P i tam można zarabiać kasę. I wiem, że wiem jak działają te serwery Cashblock jakby, no każdy raczej wie mniej więcej o co chodzi. I na start dostaje się jakiegoś y, brasza na piętnaście minut jakiegoś testowego i pomyślałem sobie, że wykopię te piętnaście minut, będę cały czas kopał tego kobla i zobaczymy, ile sianka przez te piętnaście minut dostanę, więc wydaje mi się, że jest to bardzo, ależ to bardzo ciekawy pomysł. Zostawcie lajka, zostawcie suba, zobaczmy, czy robimy takie siano, a mój serwer to oczywiście jest mymc kropka p l, na który was serdecznie zapraszam. Dobra, nie przedłużając, wchodzimy Money S M P, e, jedyneczka, witam. Nie wiem jak grać, wiem, że gdzieś można odebrać testowego brasza i wiem, że gdzieś tutaj się kopie. Na start jest złotówka w ogóle, więc już mamy złotówkę, nieźle, nieźle. Gdzieś tu jest yy, strefa, gdzie można kopać ten cash blockiem, tylko gdzie to się kopie. Nie wiem o co chodzi, więc wpiszę po prostu jak grać i jak tu grać. Okej, wiemy gdzie się dostaje, na serwerze są brasze, brasze mają to, brasza można kupić, okej, mamy warp brush, więc warp brush. Tepamy się na warp brusha, czy będziemy mogli dostać jakiegoś testowego brusha? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, jesteśmy na warp brush, tepamy się gdzieś najdalej. Kit jakiś jest? Dobra, jest ukośnik test brush, czyli mamy dziesięć minut, widzowie, takiego otóż to kopania ciągłego. I zobaczcie, tak sobie kopiemy przez, nie, przez piętnaście minut i zobaczymy, ile przez piętnaście minut zarobię sianka, więc zobaczymy. Jak to jest na tym brushu? piętnaście minut czasu, dobra, więc wydaje mi się, okej, zarobiliśmy pierwsze sianko, wykopałem y, jeden grosz, więc kurczę widzowie, wydaje mi się, że po tym odcinku naprawdę mogę być bogaty. No na razie mamy złotówkę, bo na zeta złotówka była na sam początek, więc zobaczymy, jak tutaj będzie sytuacja, widzowie, wyglądała. Więc dobra, będę robił takie małe upgrade'y co, nie wiem, co pięć minut, więc po prostu będę sobie kopał i widzimy się za pięć minut. Dobra widzowie, robimy pierwszy update'ik tutaj sytuacji. Jestem na grze, w sensie jestem na serwerze już pięć minut dwadzieścia pięć sekund, czyli uznajmy, że pięć minut sobie już tutaj giercuję i wykopałem złotówkę sześćdziesiąt trzy, no to w sumie, o, teraz wypadło nawet nam y, pięćdziesiąt groszy w tym momencie, jak to nagrywam, więc no już wcześniej miałem taką sytuację, więc dwa razy mi wypadło y, po pięćdziesiąt groszy, raz dziesięć i tam trzy grosze, więc mamy na razie, jak widzimy, y, dwa trzynaście. W pięć minut, w sensie no to złotówkę w sumie w pięć minut wykopaliśmy, dobra, więc y, jest okej, kopię y, dalej. Dobra widzowie, kopiemy już dziesięć minut mniej więcej i chyba od tamtego momentu, jak wcześniej nagrywałem, wypadło mi jakieś dwadzieścia groszy, więc powiem wam, że chyba teraz po prostu miałem jakiegoś y, pecha, więc koniec końców przez dziesięć minut kopania zarobiliśmy złotówkę trzydzieści sześć, ale doszedłem teraz do, tak, do wniosku, zauważyłem to teraz, że ja widzowie mam rangę youtuber, czyli mam jakby elitę, czyli elita pewnie ma większy drop, czyli wy na swoim koncie bez rangi pewnie mielibyście troszeczkę mniej tego wykopanego, więc no niestety na to trzeba zwrócić uwagi, z-, uwagę. Zapomniałem o tym, totalnie szczerze, szczerze wam powiem, że zapomniałem o tym, że mam rangę y, youtubera, czyli to tak działa po prostu jako elita, dopiero teraz tak mówię, no na scoreboardzie mam napisane, że ranga elita i tak potem Na czacie też czytam, że trzeba mieć rangę, żeby mieć lepszy drop, więc pewnie dlatego mi troszeczkę też więcej wypada. No ale no co, kopię po prostu teraz już do końca, bo minie piętnaście minut i zobaczymy podsumowanie jakieś, zobaczymy, jak tam wygląda topka serwera i wszystko i tego typu. Dobra, jestem ponad piętnaście minut na serwerze już i zaraz pewnie ten brush mi przestanie działać. No jak widzicie, potem już mi kurczę nic nie dropiło, więc koniec końców robimy chyba takie podsumowanie już tego kopania piętnastominutowego, piętnastominutowego. Wykopaliśmy złotówkę czterdzieści trzy grosze przez piętnaście minut testowym brushem. Czy jest to dużo? Szczerze nie wiem. Pamiętajmy o tym, że mam tą rangę elita właśnie, co daje nam większy drop. O, i właśnie się nam skończył. Od razu nam go zabrali z tego co widzę, więc możemy pójść sobie na spawna i zobaczyć widzowie jakąś topkę. Czy kurczę, złotówka czterdzieści trzy za piętnaście minut to jest spoko? Nie wiem, nie wiem. Ja ogólnie lubię takie serwery typu cashblock czy coś, bo nawet tu nie chodzi o pieniążki, tylko ten bieganie z takim brushem jest bardzo chillujące i to mi daje taką frajdę, wiecie, o co chodzi. Ale top jeden ma zarobionego kaski piętnaście złotych od początku, czyli najprawdopodobniej gra cały czas. Start był o osiemnastej i piętnaście złotych zarobił w sześć godzin, bo jest dwudziesta czwarta jak to nagrywam. No to, no to, no to nieźle, nieźle. Kolejna osoba ma dziewięć i potem jest już sześć, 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 sześć i sześć i sześć. Wiem, że są jeszcze inne sposoby na zarabianie tutaj, mianowicie można chyba y, zabijać moby, jak tak mi się coś kojarzy. Czekajcie, odbiorę sobie tylko kita i zobaczmy, czy normalnie tam jakiegoś moba znajdziemy, żeby go zabić. Tylko bym chciał się wtepnąć w jakieś miejsce, gdzie to nie jest kurczę woda. O, niestety mogę to użyć raz na dwadzieścia pięć minut. Nie, może tutaj gdzieś będą jakieś moby i wam to pokażę, czy nie, może następny odcinek będzie kurde, zabijamy moby przez piętnaście minut i zobaczymy, ile kaski na to, na tym będzie. Też chyba są jakieś pieniądze za zabijanie graczy, co jest ciekawe, bo w sumie można tutaj normalnie, nie wiem, tepać ludzi i ich zabijać. Nie wiem, czy w sumie ktoś by się tepnął w momencie, kiedy jest taki spam na czacie w tym, wiecie, że ktoś wydropił siano. Dobra, przypuśćmy, zabijemy krowę, świnię i dostajemy za każdą świnię jeden grosz, więc w sumie takim bieganiem i zabijaniem mobów widzowie chyba byłoby więcej kaski. Nie wiem, będzie sto łapek w górę pod tym filmem i powiem tak, robimy, robimy challenge, że przez godzinę będę bił świnię w Minecrafcie, zarabiając pieniądze. Nie, nie, dobra, nie chciałem tego powiedzieć. Mam nadzieję, że nie wbijecie tylu tych łapek, bo <laughs> nie wiem, już w sumie nie ma tutaj żadnych świń. Też pewnie jakiś jest sposób, jakiś, nie wiem, farma świń i ich zabijanie, czy coś w tym stylu. Nie wiem, nie wiem, ale dobra, no to nie przedłużając. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro o piętnastej, bo odcinki są codziennie o piętnastej i, i tyle, nie? Dziękuję, do zobaczenia, na razie, y, siema.